Testowałem już akumulator o pojemności sto dwadzieścia amperogodzin. Teraz czas na akumulator sto amperogodzin i prąd rozładowywania pięćdziesiąt amperów. Sprawdzimy, jaka będzie pojemność tego akumulatora. Podczas pomiarów dwa razy mi się odłączył krokodylek od pomiaru rzeczywistego napięcia na akumulatorze. Te przerwy nie trwały zbyt długo, jednak program się zatrzymuje i ponowny start powoduje zerowanie licznika. Ale ja sobie tutaj zrzucałem do Excela te, te jakby wyniki, pomiary i co nam wyszło? Wyszło nam, że taki akumulator może nam dostarczyć sześćdziesiąt sześć amperogodzin i tam niecałe siedemset siedemdziesiąt watogodzin. Jeżeli ustawimy napięcie odłączenia, napięcie odłączenia na poziomie dziesięć i pół wolta, jak większość przetwornic, no to od tego wyniku, od tych sześćdziesięciu sześciu odejdzie około trzy i pół amperogodziny. Zapraszam do obejrzenia pozostałych materiałów na kanale TECHTRON. A tak wygląda wykres napięcia. Oczywiście tutaj początek, wzrost napięcia, akumulator się nagrzał. Tutaj mamy pierwszą przerwę, drugą. No i tak to ładnie powoli sobie te napięcie schodzi.